Witam was wszystkich w No-Scope Arcade i w tym filmie tak naprawdę nie mam żadnego celu, po prostu będę grał i możecie się nauczyć może coś z mojego gameplayu. Po prostu będę grać, bo nie mam za bardzo żadnego celu do wymyślenia sobie. Więc no, mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek, a dlatego go nagrywam, bo po prostu musiałem coś nagrać, no. Ostatnio nic nie nagrywam i smutno. Jo, dobra, nie. Ej, ten jeden koleś jest bardzo dobry jakiś. Ja nie wiem dlaczego, ale zawsze jak ktoś walczy ze sobą i widzi trzecią osobę, to ją od razu zabija. Nieważne, z kim walczą. Nieważne, czy ta osoba, z kim walczą, jest jakaś ważniejsza czy coś. Oni wolą tą trzecią osobę zaatakować. Bez... Po prostu, bo czemu nie? Nie wiem, gdzie ten koleś może być. Ale ja z nim będę najpierw grał bardziej defensywnie. No chyba, że on jest tutaj na górze. Okej. A, tam ten koleś wyszedł. <laughs> W ogóle ja nienawidzę tej broni. W tej grze jestem bardziej przyzwyczajony do szybkiego ruchu myszką, a tą bronią trzeba faktycznie kogoś trakować jakkolwiek. Bo na hita nią nie zabijecie, no chyba, że traficie perfekcyjnego headshota. Co się rzadko zdarza. Ale czasami się zdarza. Tylko że uważajcie, po każdym slide jumpie wasza prędkość się zmniejsza. Więc jesteście wolniejsi po każdym strzale, w każdym slide jumpie.
Okej. No. Okej. A w ogóle zapomniałem wam powiedzieć. Znaczy tak naprawdę to zrobię. A, dobra, teraz powiem. Mam grupę na Robloxie, na której sprzedaję koszulki. Dokładnie tak, właśnie mówiłem, że mam grupę na Robloxie. Tak, mam grupę na Robloxie. Zobaczcie w opisie w tym momencie. Tam będzie moja grupa gdzieś przypięta, nie wiem, po prostu. I tam sprzedaję koszulki. Więc musicie kupować te koszulki, ponieważ potrzebuję waszych Robuxów i no. Jeśli naprawdę to zrobicie, no to bardzo dziękuję wam. I przechodźmy z powrotem do odcinka. Okej. No, nie wiem, jakim cudem ja tak poleciałem do góry, ale no. No. Okej. Okej. Oczywiście mną się zainteresowali, bo nie mogli swojej konwersacji dokończyć, tylko we mnie się wpychają.
A już 120 level mam. 121 tak naprawdę. O kurde, za mną był. Dlatego nie polecam wam stać w miejscu, bo na przykład jak tutaj stoicie, ktoś wam tędy może wejść. I no. Okej. Dajcie mi tego kolesia zabić. <laughs> Ja nie wiem. 28% moich zabójstw to są headshoty. Fun fact. To jest po prostu glitchująca się ściana. Ja myślałem, że tam ktoś był. To jest po prostu za łatwe na takiej górce po prostu. Patrzycie się i już macie widok na każdy kątek tej mapy i po prostu możecie tak. Oni wam nie wejdą tutaj, tutaj macie widok, tutaj macie widok, tędy macie widok, tu macie, tam, wszędzie. Ale może jednak powinienem atakować, bo oni gdzieś są i się kryją. Nie wiem, jakim cudem oni się glitchują w te ściany. To jest dosyć łatwe. Jak tak na was idą. Kto ma najwięcej zabójstw? Oprócz mnie. Nie wiem, jakiś Saur, nie wiem. Nie tung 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 Sawur, tylko nie sam Sarm F, nie wiem, ale po prostu <laughs> no dobra, nazwijmy go Saur. To jest tung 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 Sawur.
Ja naprawdę nie wiem. Samurai XX. Mój Boże. Pips! Pips! Nie mam amunicji. Okej. Okej. Dobra. Robi się coraz gorzej. W tej grze jest coraz więcej sweatów. Więc bardzo słabo. Ten koleś przede mną, on w ogóle strzela przez ściany. On chyba miał autoklikera. Właśnie słyszałem, jak on tym nożem walnął z 500 razy. Więc no. <laughs> Jest źle, jest bardzo źle. Jest naprawdę słabo. Każdy na tym serwerze jest w stanie... O mój Boże. Bratek. What the fuck. Bem! O mój Boże. Ja nie jestem aż taki dobry. Ja gram tylko z botami.
Raz, zdaje mi się, że pora zakończyć ten odcinek, i ogólnie wiecie, co robić. Zasubskrybujcie kanał, dołączcie do mojej grupy na Robloxie i najważniejsze, dajcie mi Robuxy. Siema.